Powiem wprost i bez owijania w bawełnę. Teraz, tak właśnie teraz musi umrzeć twoja stara wersja ciebie. Jeśli jesteś w relacjach, w których czujesz się wykorzystywana, jeśli chodzisz do pracy, w której nie czujesz spełnienia i również czujesz się wykorzystywana, jeśli jesteś w emocjach, w starych przekonaniach, w starych programach, które cię nie wspierają, a wręcz przeciwnie, ciągną cię w dół, to teraz jest ostatni moment, jeszcze przed nowym rokiem numerologicznym, żeby zrobić z tym porządek. Bo jeśli nie zrobisz z tym całym balastem emocjonalnym i materialnym porządku, to cały ten bagaż bierzesz ze sobą do kolejnego cyklu, a kolejny cykl trwa dziewięć lat i będziesz się z tym bujać przez następne dziewięć lat. Dlatego naprawdę warto popracować nad sobą jeszcze w tym wrześniu, żeby wywalić wszystko to, co nam nie służy, żeby pożegnać z wdzięcznością za to, co było i żeby z czystą kartą wejść w ten nowy, dziewięcioletni cykl numerologiczny.